Ty przeżyłaś dość duży glow up.
Dziękuję bardzo.
Moja droga,
<laughs> To już trzeci wywiad dzisiaj wszyscy mówią.
co sądzisz o tamtej Jessice?
O Jezu!
Która no nie była aż tak bardzo doskonała jak ty. Jak patrzysz na stare zdjęcia, to co sobie myślisz?
O Jezu, ja się tak śmieję, ale kocham, kocham ją. Najbardziej braku...
Ja też ją kocham. Ona była taka swojska dziewczyna.
Tak! Nie no, ja byłam świetna z zębami rekinami i z tym aparatem na zębach. No, operacja szczęki, którą otwarcie pokazywałam Polsce, dużo u mnie zrobiła. I też to, że dbałam o siebie teraz, nie wiem, dużo ćwiczę, nie robiłam tego, jadłam zawsze co chciałam i tak dalej. Teraz bardziej staram się na to zwracać uwagę. No i co, szczerze, czułam się też świetnie w tamtym ciele. To jest niesamowite, że mama mnie tak wychowała, że ja wtedy uważałam, że ja jestem najpiękniejsza.
Mhm.
I ja teraz puszczam stare vlogi, jak jestem na przykład na czerwonym dywanie w Cannes i tak schodzę z tego dywanu i tak z tymi zębami krzywymi w tym aparacie mówię, myślę, że wpadłam świetnie na tym czerwonym dywanie i że moja stylizacja wam się spodoba.
Mhm. Dobra, swego czasu...
<laughs> Więc myślę, że ludzie chyba lubili to, że byłam taka...
Ale mi się to totalnie podobało, ale swego czasu dużo się pisało na temat twoich zębów, szczęki i w ogóle tej części twarzy.
Tak.
Jak ty na to reagowałaś, jak byłaś wtedy?
Tak. Jezu, jak mi było przykro, przykro mi było.
Łzy leciały, tak?
No, płakałam, przykro mi było, ale też byłam młodsza. No pamiętajmy, że ja się tak zmieniam, ja trochę dorastam na oczach całej Polski i tak popełniam błędy, później jestem spoko, później znowu jestem niefajna i znowu spoko i to tak na zmianę, bo ja jednak zaczynałam, miałam 16 lat, teraz mam 17 powiedzmy, teraz mam 29 lat, więc przeżywałam jakby błędy i też sukcesy ogromne na oczach całej Polski, nie?
No tak. No dobra, ale nie byłaś temu winna, że wiesz, że miałaś takie zęby, nie? A zostałaś osądzona, nie?
No wiem.
I tak jakby czułaś się trochę niesprawiedliwie oceniona? Że kurde, no taka jestem i taka chcę być. Miałaś tak, że lol, o co chodzi? Jak ty to wspominasz?
Ja chyba miałam wtedy też taki etap, że miałam dużo jakichś sukcesów z fajnymi markami, takie fajne współprace, że ludzie nie mogli zrozumieć, że jak to jest, że zawsze takie śliczne dziewczyny, jakieś modelki z idealnymi, symetrycznymi twarzami współpracują z takimi wielkimi domami mody, a nagle Jessica z krzywymi zębami, z aparatem na zębach przebija się przez świat mody na świecie, reprezentując Polskę.
Mhm.
Więc zawsze trzeba było gdzieś tam wbić coś takiego. Ale z drugiej strony teraz, jak jestem starsza, to podchodzę do tego z dystansem, mówię, dobra, trzeba było się z czegoś pośmiać, tak? No bez przesady, już niech ta laska za bardzo nie wkurza tym, co osiąga, tak? <laughs>
<laughs> Dobra, a jak już zobaczyłaś się jej po metamorfozie, to sobie pomyślałaś?
Wiesz co, no ja mi się wydaje, że ja się codziennie zmieniam.
No ale wiesz, ale <laughs> kurde, uczepiłem się, ej, <laughs>
Jak mój chłopak, oglądam z nim zdjęcia sprzed 3 lat, to on mówi, ty co chwilę wyglądasz inaczej. I wszyscy mi to mówią.
Dobra, ale czekaj, bo uczepiłeś tych zębów, ty sobie je zrobiłaś. Jaka była pierwsza myśl po tym, wiesz, Hollywood Smile?
No to ten cały makeover. No to ja się nie poznawałam na początku. Na początku uważałam, że mam za duże, za białe zęby. <laughs> No, nie, no myślę, że każdy z nas ma jakieś kompleksy. Ja dorastałam na oczach całej Polski. Cieszę się, że już większości nie mam, ale staram się nad tym właśnie panować, nad takim spokojem sobie, nad akceptacją siebie, kochać siebie taką, jaką się jest.
Mhm.
Czasami się jest lepszą wersją siebie, czasami gorszą, ale żeby cały czas nad sobą pracować, bo nie jest się idealnym człowiekiem, żeby być jak najlepszym człowiekiem, jak najbardziej pomagać ludziom i życzyć każdemu jak najlepiej, no.